Dobra, tak jak mówimy, spokojnie podchodzimy do tego i będzie dobrze, tak? Wszystko wychodzi, wszystko wychodzi. Głowa do góry i uśmiechy na twarzach, tak? 3, 4.
Piłkarze GTV Stadionu Śląskiego z rocznika 2005 jako ostatnia klubowa drużyna rozpoczęli wiosenne rozgrywki ligowe. Podopieczni trenera Konrada Łuszcza, którzy na półmetku Ligi Orlików depczą w tabeli po piętach czołowej trójce drużyn, mierzyli się w miniony wtorek w derbach z Wyzwoleniem Chorzów.
Bardzo zwracam uwagę na to, żeby chłopcy tutaj troszkę już podchodzili do piłki nożnej pod aspektem takiej typowej piłki, żeby uczyli się grać, a nie, tak jak mówię, tutaj wynik nie jest najważniejszy, żeby ta gra występowała, żeby można było w jakimś tam mniejszym stopniu bądź większym, ale żeby była zauważalna i wydaje mi się, że w dzisiejszym spotkaniu, nie wydaje mi się, jestem pewny, że w dzisiejszym spotkaniu po prostu to było.
I rzeczywiście próby zawiązywania składnych, wyuczonych na treningach akcji były we wtorek widoczne gołym okiem. To przełożyło się zaś na wynik. GTV Stadion w ciągu 60 minut gry wbił rywalowi aż 9 goli, nie tracąc przy tym żadnego. Łupem bramkowym podzielili się Konrad Nadziałek i Sebastian Lis, którzy po 4 razy pokonywali bramkarza przeciwników. Jedno trafienie dołożył Marcin Sojka i cała drużyna mogła cieszyć się z dopisanych w tabeli 3 punktów. To, co najbardziej cieszyło z kolei ich szkoleniowca, to zdecydowany postęp w grze, jaki uczynili w ciągu ostatnich miesięcy jego podopieczni.
Wiele turniejów rozgrywaliśmy, wiele meczy kontrolnych, jak z GKS-em Katowice, z Ruchem Chorzów. Tutaj starałem się każdego tygodnia coś organizować dla chłopaków, żeby poczuli rywalizację nie tylko między sobą, ale między rówieśnikami z innych drużyn. I wydawać się może, że spokojnie te treningi, te mecze kontrolne wykazywały, pokazywały, że jesteśmy na dobrych torach, jak to się mówi, i tylko to kontynuować. W mojej opinii jesteśmy po prostu troszeczkę lepsi niż byliśmy na początku, ale tutaj trzeba zachować, jak to się mówi w żargonie piłkarskim, chłodne głowy i podejść do każdego treningu bardzo sumiennie, bez jakby specjalnego jakiegoś tam, bez większych jakichś tam emocji i każdym dniem, z każdym treningiem, z każdym meczem ten kunszt piłkarski, technikę jakimiś małymi krokami wprowadzamy, staramy się wprowadzać też taktykę piłkarską, żeby to wszystko powolutku się zazębiało.
A że w meczu z AKS-em Wyzwolenie zazębiało się już całkiem nieźle, prezentujemy Państwu kilka najciekawszych fragmentów tego derbowego spotkania.